Drodzy widzowie, w wieku 35 lat Filip Gurłacz w końcu przerywa milczenie i ujawnia coś, co wstrząsnęło całym środowiskiem artystycznym w Polsce. Jego słowa spadły jak grom z jasnego nieba, rozrywając ciszę, która przez lata otaczała jego relacje z Marcinem Rogacewiczem. Gdy stanął przed kamerami, na jego twarzy nie było ani śladu uśmiechu, a w oczach widać było mieszaninę gniewu i rozczarowania. To, co powiedział, wielu uznało za akt odwagi, inni za emocjonalny wybuch, którego nikt się nie spodziewał. Od pierwszych sekund jego wyznania dało się wyczuć napięcie, które narastało z każdym słowem. Głos Filipa był twardy, nie drżał, lecz niósł w sobie ból i poczucie zdrady. Mówił o sytuacjach, które przez lata tłumił w sobie, o momentach, gdy milczał w imię lojalności, a teraz, po latach, zdecydował się wyrzucić z siebie całą prawdę. Opowiadał o kulisach ich wspólnej pracy, o spotkaniach, które z początku miały być pełne profesjonalizmu i szacunku, a zamieniły się w źródło nieporozumień, napięć i narastającego dystansu. Gdy jego wypowiedź zaczęła krążyć po mediach, wywołała falę komentarzy i spekulacji, bo nikt nie przypuszczał, że pomiędzy dwoma aktorami, których łączyły wspólne projekty i sukcesy, kryje się tak głęboki konflikt. Filip mówił o rozczarowaniu, o uczuciu, które z czasem przerodziło się w coś silniejszego niż obojętność, w wewnętrzne obrzydzenie wobec zachowania, które, jak twierdzi, przekroczyło granice wzajemnego szacunku. Opisywał momenty, kiedy nie mógł już patrzeć w oczy Rogacewiczowi, bo czuł, że wszystko, w co wierzył, zostało zniszczone przez fałsz i dwulicowość. W jego tonie nie było zemsty, lecz surowa prawda, jakby zrzucał z siebie ciężar lat tłumionego gniewu. Słowa Filipa padały z precyzją, która nie pozostawiała miejsca na domysły, a każde zdanie zdawało się wbijać głęboko w świadomość słuchaczy. Opowiadał o spotkaniach za kulisami, o rozmowach, które kończyły się napiętą ciszą, o momentach, w których czuł się upokorzony i zlekceważony. Opisał sytuację, w której, jak mówił, zobaczył prawdziwe oblicze człowieka, którego kiedyś podziwiał, i od tej chwili nic już nie było takie samo. Media natychmiast podchwyciły temat, a nazwiska obu aktorów trafiły na nagłówki portali i gazet. Ludzie w sieci nie kryli zdziwienia, bo przez lata to właśnie ich duet uważano za przykład przyjaźni opartej na wzajemnym szacunku i zaufaniu. Teraz jednak wszystko runęło w jednej chwili, a opinia publiczna zamarła, słuchając jego wyznań. Filip Gurłacz nie używał ostrych słów, lecz w jego głosie brzmiała prawda, która bolała bardziej niż jakakolwiek obelga. Wspominał, że nie chodzi o jeden incydent, lecz o długotrwały proces rozczarowania, w którym zrozumiał, że nie wszyscy w świecie sztuki są tacy, za jakich się podają. Wyznał, że przez długi czas próbował tłumaczyć sobie zachowanie Marcina Rogacewicza, usprawiedliwiać jego decyzję, lecz w końcu musiał przyznać, że nie może dłużej udawać. Słowa Gurłacza były jak katarzis, bolesne, ale potrzebne, by oczyścić się z ciężaru, który nosił w sobie. Kiedy skończył mówić, w pomieszczeniu zapanowała cisza, której nie przerywał nikt. Jego wyznanie nie było atakiem, lecz manifestem człowieka, który nie chce już dłużej żyć w cieniu obłudy.
I choć wielu próbowało zrozumieć, co dokładnie wydarzyło się między nim a Rogacewiczem, jedno było pewne. Filip Gurłacz wypowiedział słowa, które na zawsze zmieniły sposób, w jaki publiczność patrzy na obydwu aktorów. Kiedy emocje po wyznaniu Filipa Gurłacza jeszcze nie opadły, jego słowa zaczęły rozchodzić się po mediach jak ogień. Każdy portal, każde medium społecznościowe powielało fragmenty jego wypowiedzi, w których mówił o manipulacjach, o chłodnej kalkulacji i o braku empatii, które miały zniszczyć ich relację zawodową i prywatną. Według relacji osób z ich otoczenia, to, co łączyło Gurłacza i Rogacewicza, było z początku pełne wzajemnego podziwu, ale z czasem przemieniło się w rywalizację, w której jeden z nich miał poczuć się zdradzony i wykorzystany. Filip opowiadał o spotkaniach, podczas których czuł, że traci grunt pod nogami, o momentach, gdy jego pomysły były przypisywane komuś innemu, a sukcesy, na które ciężko pracował, nagle stawały się cudze. Mówił, że przez długi czas tłumił w sobie gniew, bo nie chciał niszczyć wizerunku partnera z planu, ale w końcu prawda musiała ujrzeć światło dzienne. Wspominał, że każda próba rozmowy kończyła się milczeniem albo ironią, że za kulisami czuł chłód, którego wcześniej nigdy nie doświadczył. Opisał sytuację, gdy podczas jednego z nagrań usłyszał słowa, które wbiły się w jego pamięć tak głęboko, że od tamtej chwili nie był już w stanie spojrzeć na Rogacewicza tak samo. Gdy wypowiedział to publicznie, fala komentarzy zalała internet. Jedni bronili Marcina Rogacewicza, twierdząc, że Filip przesadza i próbuje zwrócić na siebie uwagę, inni natomiast mówili o jego autentyczności, o bólu, który słychać było w każdym jego zdaniu. Zaczęto przywoływać stare wywiady, zdjęcia z planów, gesty, które dziś, po jego słowach, zyskały nowe znaczenie. Współpracownicy wspominali o napiętej atmosferze, o chwilach, gdy między nimi było czuć lodowaty dystans. Pojawiły się relacje osób z branży, które mówiły, że od dawna coś wisiało w powietrzu, że za fasadą uśmiechów krył się konflikt, który z roku na rok narastał. Filip miał wreszcie dość, a jego decyzja o publicznym wyznaniu była punktem, z którego nie było odwrotu. Jego odwaga, by nazwać rzeczy po imieniu, poruszyła wielu. Zaczęto analizować jego wcześniejsze role i wypowiedzi, dopatrując się w nich emocji i aluzji do rzeczywistych wydarzeń. Tymczasem Rogacewicz, choć przez długi czas milczał, nie mógł uniknąć konfrontacji z falą krytyki. Na jego profilach społecznościowych pojawiły się tysiące komentarzy, część z nich pełna oburzenia, inne wzywające do wyjaśnienia. Fani Gurłacza stali po jego stronie, pisząc, że wreszcie ktoś odważył się mówić o tym, co w showbiznesie jest przemilczane, o fałszu, o zakulisowych układach i o tym, jak trudno zachować godność, kiedy prawda staje się niewygodna. Coraz więcej osób zaczęło przypominać wydarzenia sprzed kilku lat, gdy duet ten był na szczycie popularności. Ich wspólne występy na scenie budziły zachwyt, ale teraz w świetle nowych informacji zyskiwały zupełnie inny kontekst.
Każdy gest, każde spojrzenie wydawało się naznaczone napięciem, które wcześniej nikt nie zauważał. Reporterzy próbowali dotrzeć do Rogacewicza, by uzyskać jego wersję wydarzeń, jednak jego milczenie tylko podsycało spekulacje. Niektórzy dziennikarze sugerowali, że za tym konfliktem mogą kryć się kwestie zawodowej zazdrości, inni mówili o zdradzie zaufania, jeszcze inni o sprawach osobistych, o których nikt dotąd nie miał odwagi mówić. Sam Filip nie odnosił się do tych teorii, powtarzał jedynie, że jego celem nie jest zemsta, lecz oczyszczenie. W jego oczach to, co się stało, było granicą, której nigdy nie powinno się przekraczać. Media zaczęły tworzyć długie analizy ich relacji, porównując ją do innych dramatycznych konfliktów w świecie polskiej kultury. Psycholodzy zapraszani do programów mówili o potrzebie szczerości i o tym, że milczenie w takich sytuacjach potrafi niszczyć człowieka od środka. W międzyczasie w sieci pojawiło się nagranie z planu jednego z seriali, w którym widać moment wymiany spojrzeń między nimi. Krótkie, chłodne, ale pełne napięcia. Ten fragment stał się symbolem ich relacji i dowodem na to, że coś naprawdę się wydarzyło. Widzowie komentowali to tysiącami, tworząc własne interpretacje, a nazwisko Filipa Gurłacza zaczęło pojawiać się w kontekście odwagi i prawdy. Choć nie brakowało głosów, że mógł to załatwić inaczej, jego wyznanie stało się punktem zwrotnym w postrzeganiu całego środowiska. Wielu artystów zaczęło wspierać go, pisząc, że wreszcie ktoś powiedział na głos to, co inni bali się powiedzieć. W atmosferze pełnej emocji i niepewności coraz wyraźniej widać było, że ten konflikt nie jest jedynie osobistą sprawą dwóch aktorów, lecz symbolem walki o autentyczność w świecie, w którym pozory często znaczą więcej niż prawda. Kiedy Filip Gurłacz wypowiedział słowa o obrzydzeniu, jakie czuł do Marcina Rogacewicza, w sali zapadła cisza, jakiej nikt się nie spodziewał. Na jego twarzy malowała się mieszanka żalu i zdeterminowania, a każde kolejne zdanie było jak cięcie nożem w spokój środowiska aktorskiego. Filip opowiadał o momentach, które, jak twierdził, na zawsze zmieniły jego spojrzenie na Rogacewicza. Mówił o zachowaniach, które z początku wydawały się niewinne, ale z czasem przerodziły się w coś, co określił jako moralne upadki. Zdradził, że przez długi czas milczał, bo nie chciał niszczyć kariery kolegi, lecz to, co zobaczył i czego doświadczył, przerosło jego zdolność do udawania. Opisał sytuację za kulisami, gdy Rogacewicz miał traktować współpracowników z pogardą, grać rolę przyjaciela tylko wtedy, gdy mógł coś zyskać, a w prywatnych rozmowach obrzucać ich obelgami. Filip wspomniał o spotkaniu w garderobie, kiedy usłyszał słowa, które do dziś dźwięczą mu w głowie, słowa pełne cynizmu i braku empatii, które zburzyły jego zaufanie. Gdy mówił o tym przed kamerami, w jego oczach było widać, że te wspomnienia nadal bolą. Niektórzy obecni na sali wstrzymali oddech, inni nie mogli ukryć łez.
Głos Filipa nie był podniesiony, ale każde jego zdanie miało ciężar, jakiego nie dało się zignorować. Wyznał, że czuł się manipulowany i wykorzystany, że przez długi czas wierzył w przyjaźń, która okazała się iluzją. Mówił o nocach, kiedy wracał do domu z uczuciem obrzydzenia, bo wiedział, że w pracy spotka się z kimś, kto potrafi udawać niewinność, a za kulisami zatruwać innych. Media natychmiast zaczęły roztrząsać każdy jego cytat. Portale plotkarskie publikowały fragmenty wypowiedzi, zestawiając je ze zdjęciami z przeszłości, na których obaj aktorzy uśmiechali się do siebie. Te obrazy, jeszcze niedawno symbolizujące sukces i braterstwo, teraz stały się dowodem na to, jak bardzo można się pomylić w ocenie człowieka. Na Twitterze i Instagramie pojawiły się tysiące komentarzy. Jedni mówili, że Filip wreszcie odważył się ujawnić to, o czym wielu wiedziało, ale nikt nie miał odwagi powiedzieć na głos. Inni bronili Rogacewicza, twierdząc, że w showbiznesie każdy walczy o swoje miejsce i że nie ma tam miejsca na sentymenty. Jednak to, co wstrząsnęło opinią publiczną najbardziej, to opis sytuacji z planu serialu, kiedy Filip miał być świadkiem zachowania, które nazwał odrażającym. Według jego słów Rogacewicz miał doprowadzić młodą aktorkę do łez, ośmieszając ją przy całej ekipie. Filip mówił, że to był moment, w którym coś w nim pękło, że nie mógł już patrzeć, jak ktoś wykorzystuje swoją pozycję, by poniżać innych. Po tej scenie, jak wspominał, wyszedł z planu i nigdy nie wrócił taki sam. To właśnie wtedy zrozumiał, że nie może dłużej milczeć. Współpracownicy, którzy wtedy byli obecni, zaczęli wypowiadać się anonimowo dla mediów. Niektórzy potwierdzali jego słowa, opisując atmosferę pełną napięcia i strachu. Ktoś wspomniał, że Filip próbował interweniować, ale został zignorowany. Inni mówili, że Rogacewicz miał w sobie coś, co przyciągało ludzi, ale zarazem ich niszczyło. Reporterzy śledczy zaczęli grzebać głębiej, odkrywając, że nie był to pierwszy przypadek konfliktu Rogacewicza z innymi artystami. Z archiwów zaczęły wypływać dawne nagrania, w których jego ton był chłodny i protekcjonalny, a sposób, w jaki traktował rozmówców, budził niepokój. Gdy jeden z portali opublikował materiał z prywatnego wydarzenia, gdzie widać, jak Rogacewicz reaguje na pytanie młodej aktorki śmiechem pełnym pogardy, fala oburzenia osiągnęła apogeum. Widzowie nie mogli uwierzyć, że człowiek, który w serialach i filmach grał wrażliwych bohaterów, prywatnie miał być kimś zupełnie innym. Zaczęto mówić o fałszu w świecie show biznesu, o maskach, które spadają dopiero wtedy, gdy ktoś odważy się mówić prawdę. W międzyczasie Filip Gurłacz stał się symbolem odwagi i autentyczności. Jego wyznanie zainspirowało innych, którzy również zaczęli ujawniać swoje historie o nadużyciach, manipulacjach i toksycznych relacjach też w świecie aktorskim. Gazety publikowały obszerne reportaże, a programy telewizyjne zapraszały ekspertów, by analizować każde jego słowo.
Zdjęcia, które jeszcze niedawno zdobiły plakaty teatralne, teraz ilustrowały teksty o zdradzie, upadku i stracie zaufania. Fani byli wstrząśnięci. Wielu z nich pisało, że po tej historii nie potrafią już oglądać filmów z udziałem Rogacewicza w ten sam sposób. W komentarzach pojawiały się słowa wsparcia dla Filipa, ale także wyrazy szoku, że tak długo ukrywał prawdę. Cała Polska śledziła rozwój wydarzeń, jakby oglądała dramat w odcinkach, a każde nowe doniesienie tylko potęgowało emocje. Świat artystów, który zawsze wydawał się pełen blasku i wzajemnego szacunku, nagle odsłonił swoje mroczne kulisy, a w centrum tego wszystkiego stanęli dwaj aktorzy, których historia poruszyła tysiące ludzi. Gdy Marcin Rogacewicz dowiedział się, że Filip Gurłacz przerwał milczenie i publicznie ujawnił obrzydzenie wobec jego osoby, reakcja była natychmiastowa i gwałtowna. Według świadków, którzy w tym czasie przebywali z nim na planie nowej produkcji, atmosfera zmieniła się w sekundę. Aktor miał zblednąć, a w jego oczach pojawił się cień paniki. W pierwszej chwili próbował zachować spokój, lecz po chwili nie wytrzymał i opuścił plan, nie mówiąc ani słowa. W kuluarach mówiło się, że był wstrząśnięty i nie potrafił uwierzyć, że człowiek, z którym przez lata dzielił scenę, zdecydował się wypowiedzieć coś tak drastycznego publicznie. Osoby z jego otoczenia ujawniały, że przez kolejne godziny nie odbierał telefonów, a w jego garderobie panowała cisza tak gęsta, że można ją było ciąć nożem. Gdy wreszcie pojawił się w swoim mieszkaniu w Warszawie, paparazzi zdołali uchwycić moment, w którym wychodził z samochodu z twarzą schowaną w kapturze. Na zdjęciach wyglądał jak człowiek, który właśnie stracił grunt pod nogami. Kilka dni później jego nazwisko zdominowało wszystkie nagłówki portali. Dziennikarze próbowali skontaktować się z nim, jednak Rogacewicz unikał kontaktu, wysyłając jedynie krótkie oświadczenie do jednej z redakcji, w którym napisał, że jest zszokowany i głęboko zraniony wypowiedziami Gurłacza. Nie odnosił się bezpośrednio do zarzutów, co tylko podsyciło domysły. Media analizowały każde jego wcześniejsze wystąpienie, szukając sygnałów, które mogłyby wskazywać, że coś było nie tak w relacji między aktorami. Jeden z portali opublikował archiwalne nagranie z programu rozrywkowego sprzed kilku lat, gdzie Rogacewicz reagował chłodnym uśmiechem na pochwały Filipa. Teraz to nagranie zyskało nowy sens, a internauci pisali, że w jego spojrzeniu można było dostrzec skrytą pogardę. Gdy fala komentarzy zaczęła przybierać na sile, Rogacewicz pojawił się na krótkim nagraniu wideo, w którym próbował uspokoić sytuację. Stał na tle ciemnej ściany, ubrany w prostą koszulę i mówił cicho, ale stanowczo, że nie zgadza się z oskarżeniami i że to, co dzieje się wokół niego, jest dla niego ogromnym ciosem. Internauci nie byli jednak jednomyślni. Część widzów uznała jego ton za chłodny i wyreżyserowany, inni twierdzili, że naprawdę widać w nim człowieka zranionego i niesprawiedliwie potraktowanego. Komentarze pod filmem podzieliły się na dwa obozy. Jedni pisali o jego hipokryzji, przypominając sytuację z planu, które teraz wydają się podejrzane, Inni bronili go, wskazując, że przez lata był wzorem profesjonalizmu i nie zasłużył na tak brutalny atak. Do sprawy włączyli się również znani aktorzy, reżyserzy i dziennikarze. Niektórzy otwarcie stanęli po stronie Filipa, mówiąc, że Rogacewicz od dawna zachowywał się w sposób trudny do zniesienia. Inni natomiast wyrażali wątpliwości, podkreślając, że prawda zawsze ma dwie strony. Programy śniadaniowe i wieczorne talk showy zaczęły zapraszać ekspertów od wizerunku i psychologów, by analizowali mowę ciała Rogacewicza. W jednym z odcinków znany psycholog zwrócił uwagę na moment, w którym aktor spuszcza wzrok, co jego zdaniem mogło świadczyć o poczuciu winy. W sieci pojawiły się setki analiz, memów i przeróbek wideo, które uczyniły z tej historii temat numer jeden w kraju. Tymczasem sam Rogacewicz zamknął się w swoim świecie. Jego bliscy mówili, że był przygnębiony i unikał ludzi. Sąsiedzi widywali go tylko późnymi wieczorami, gdy wychodził z psem, zawsze ubrany na czarno, jakby chciał zniknąć z pola widzenia. Niektórzy twierdzili, że próbował kontaktować się z Gurłaczem, ale ten nie chciał z nim rozmawiać. W pewnym momencie do mediów przedostały się informacje, że Rogacewicz rozważa opuszczenie kraju na jakiś czas, by odpocząć od presji i nienawistnych komentarzy. Jego menedżerka potwierdziła, że aktor odwołał wszystkie występy i plany zawodowe na najbliższe miesiące. Gdy fani zobaczyli puste miejsce po jego nazwisku na plakacie teatralnym, w internecie rozpętała się burza emocji. Jedni pisali, że ucieka przed konsekwencjami, inni, że potrzebuje spokoju, by zebrać siły. W tym samym czasie tabloidy opublikowały fotografie wykonane w jednej z kawiarni w Krakowie, gdzie Rogacewicz siedział samotnie przy oknie z filiżanką kawy. Wyglądał na zmęczonego i zrezygnowanego, jak człowiek, który nagle stracił sens wszystkiego, na co pracował. Obraz ten wstrząsnął opinią publiczną i sprawił, że część widzów zaczęła postrzegać go z większym współczuciem. Ale chwilę później pojawiły się nowe doniesienia. Fragment prywatnej korespondencji, która miała potwierdzać część słów Filipa. To wywołało kolejną falę gniewu i niedowierzania. Reakcje przyjaciół z branży były gwałtowne. Niektórzy zrywali z nim kontakty, inni próbowali bronić go przed osądem tłumu. Widzowie obserwowali tę dramatyczną rozgrywkę, jakby uczestniczyli w spektaklu, w którym każda scena przynosiła nowe emocje. Wieść o tym, że Filip Gurłacz przerwał milczenie i publicznie ujawnił obrzydzenie wobec Marcina Rogacewicza, rozniosła się w tempie błyskawicy, a reakcja publiczności była natychmiastowa i gwałtowna. W ciągu kilku godzin media społecznościowe zostały zalane falą emocji, jakiej polski showbiznes dawno nie widział. Fani, którzy przez lata śledzili karierę obu aktorów, byli w szoku. Na forach internetowych pojawiały się tysiące komentarzy, w których ludzie próbowali zrozumieć, jak mogło dojść do tak dramatycznego konfliktu.
Wiele osób pisało, że czują się oszukani, bo przez lata wierzyli w przyjaźń i wzajemny szacunek między tymi dwoma artystami, a teraz ich obraz runął w jednej chwili. Pojawiły się nagrania z dawnych wywiadów, w których obaj aktorzy mówili o wzajemnym zaufaniu i wspólnej pracy, a widzowie analizowali każde spojrzenie, każdy gest, doszukując się ukrytych znaków napięcia. Na TikToku powstały setki krótkich filmów zestawiających archiwalne sceny z ich udziałem z dramatycznymi fragmentami wypowiedzi Gurłacza. W komentarzach przeważały słowa niedowierzania, ale też gniewu i współczucia. Jedni pisali, że wreszcie ktoś miał odwagę odsłonić prawdziwe oblicze świata artystów. Inni, że to smutny dowód na to, jak toksyczne potrafią być relacje w branży. W ciągu jednej nocy temat stał się numerem 1 w trendach wyszukiwarki, a nazwiska Gurłacza i Rogacewicza nie schodziły z czołówek portali. Widzowie, którzy przez lata oglądali ich na ekranie, zaczęli dzielić się swoimi wspomnieniami. Jedna z fanek napisała, że była na premierze spektaklu, w którym obaj grali i już wtedy czuła napięcie w powietrzu, jakby coś wisiało między nimi. Ktoś inny wspomniał spotkanie z nimi po występie i dodał, że Gurłacz wydawał się przygaszony, a Rogacewicz zbyt pewny siebie, wręcz arogancki. Teraz, po jego wyznaniu, te wspomnienia zyskały zupełnie nowy sens. Ta historia, choć pełna bólu i kontrowersji, przypomina, że za blaskiem sceny kryją się prawdziwi ludzie, emocje i niełatwe wybory. Filip Gurłacz i Marcin Rogacewicz, niezależnie od wszystkiego, zasługują na szacunek za swoje lata pracy, talent i odwagę mierzenia się z prawdą. Każdy z nich przeżywa ten czas inaczej, lecz obaj pokazali, że w świecie pełnym pozorów wciąż istnieje miejsce dla szczerości i refleksji. Niech ich historia będzie lekcją dla nas wszystkich, o granicach, o zaufaniu i o tym, jak łatwo można zranić, gdy brakuje empatii. Dajmy im przestrzeń, by mogli odbudować siebie i swoją sztukę, bo przecież to właśnie emocje czynią ich wielkimi. Jeśli poruszyła Cię ta opowieść, zostaw serce pod filmem, udostępnij go dalej i subskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych niezwykłych historii ze świata polskich gwiazd.